Cześć. Dzisiaj w odcinku wracam do cyklu noblowskiego. Opowiem Wam o dwóch książkach, które mają kilka punktów ze sobą stycznych. Jednym z nich jest to, że obydwie książki wyszły spod pióra pisarek. Obydwie dostały literackiego Nobla. Pierwszą z nich jest Selma Lagerlöf, czyli kobieta, która jako pierwsza otrzymała tę nagrodę. Stało się to w tysiąc dziewięćset dziewiątym roku. A drugą z bohaterek dzisiejszego odcinka jest jak na razie ostatnia nagrodzona noblistka, czyli Annie Ernaux. Będzie to książka Bliscy, natomiast Lagerlöf opowiem o książce Tętniące serce. Trzecim punktem wspólnym pomiędzy tymi książkami jest to, że i szwedzka pisarka, i francuska poruszają temat relacji dzieci z rodzicami. Na wstępie jeszcze tylko zaznaczę, że dla mnie książka Ernaux jest jedną z najlepszych w ogóle, jakie w życiu przeczytałem. Myślę, że ta książka spokojnie mieści się w moim top pięć, bo opowieść, szczególnie dwie pierwsze części, czyli opowieść o ojcu i o matce, jest fenomenalna i moim zdaniem jest to książka, która rzeczywiście zasłużyła na Nagrodę Nobla. Ale zaczynając chronologicznie, rozpocznę od Selmy Lagerlöf, jej książki Tętniące serce, książki bardzo popularnej, bo od momentu jej publikacji książka ta została już trzykrotnie sfilmowana. Dwójką głównych bohaterów Tętniącego serca jest Jan i Klara, ojciec i córka. Jan ze swoją żoną Katarzyną dosyć późno wzięli ślub. Klara była takim późnym dzieckiem. Do tego na początku powieści, w pierwszym jej fragmencie, narrator w momencie, kiedy Klara się rodzi, trwa właśnie poród, narrator tej książki zdaje nam relację z myśli Jana, który poza domem czeka na rozwiązanie i te myśli są takie, że on tego dziecka nie chce. Jest przekonany o tym, że oboje z Katarzyną sobie nie poradzą z wychowaniem dziecka, bo są już dosyć starymi ludźmi. Jan jest parobkiem w majątku ziemskim, nie są zbyt bogaci, stąd te jego wszystkie obawy. Natomiast już w momencie, kiedy Jan zaraz po porodzie dostaje swoją córkę na ręce, to wyjaśnia nam się tajemnica tytułu, bo gdy tylko przytula to dziecko, to jego serce zaczyna działać w inny sposób i wszyscy mu tłumaczą, zresztą sam do tego też dochodzi, że jest to związane z miłością, jaką obdarzył właśnie Klarę. Przez pierwsze siedemnaście lat życia Klary jest ona zdecydowanie oczkiem w głowie Jana.
Z nim ma bardzo zażyłą relację, trochę inaczej niż z matką. To Klara jest najważniejsza dla Jana, dla Jana w całym życiu. Wszystko, co robi, robi po to, aby Klarze było lepiej w życiu niż jemu. Natomiast w momencie, w którym umiera właściciel tego majątku, w którym Jan pracuje, jego następcą zostaje jego zięć. On w pewnym momencie chce, aby Jan spłacił mu według niego dług, jaki jest winien majątkowi. Ma zapłacić sto talarów za ziemię, na której Jan pobudował sobie dom. Na budowę tego domu dostał pozwolenie od poprzedniego właściciela, ale że nie ma na to żadnego pisemnego potwierdzenia, no to Jan musi ten dług oddać. Jednocześnie nowy właściciel ziemski przekonał sklepikarza, aby on również w tym samym czasie upomniał się o swój dług. Kolejne sto talarów. Wyznaczyli na to Janowi dosyć krótki czas. I wtedy, kiedy rodzina właściwie już zaczęła żegnać się z tym domem, nie wiedzieli, co z nimi będzie, to wtedy z pomocą przyszedł, przysz, to wtedy z pomocą przyszła im Klara, która zaproponowała, że w wieku siedemnastu lat wyjedzie do Sztokholmu, aby zarobić tam te pieniądze, bo wiadomo, że wyjazd do dużego miasta daje jej większe możliwości i być może tam będzie w stanie w krótkim czasie zarobić y, potrzebną sumę. Tak też się dzieje, ona wyjeżdża do tego Sztokholmu i w wyznaczonym czasie przysyła dwieście talarów. Wyjazd do Sztokholmu i rozłąka ojca z córką jest najdokładniej opisana przez Lagerlöf. Do wioski, w której mieszka Jan, zaczynają docierać różne plotki na temat y, Klary. Pojawiają się domysły, w jaki sposób ona te pieniądze zarobiła, jak się tam prowadzi. Y, nie są to pozytywne y, plotki. I Jan w tym momencie musi zrobić coś, y, aby przynajmniej on y, uwierzył w to, że jego córka y, poradziła sobie w tym Sztokholmie, że jest jej tam dobrze, że wiedzie dobre życie i dlatego mm, tworzy historię, kreuje nowy życiorys Klary, y, o którym wszystkim opowiada. Mm, ta jego fantazja staje się dla niego najważniejsza. Klara po kilku latach wraca. Y, nie, dowie-, nie dowiadujemy się z jej ust tego, jak przebiegało jej to życie, wiemy tylko to, co robi teraz. Natomiast ten powrót mm, po kilku latach do rodzinnego domu mm, nie ma w sobie nic z radości y, powrotu po tylu latach do ukochanych osób. Więcej na ten temat nie zdradzę, musicie tę książkę koniecznie przeczytać, bo naprawdę warto po nią sięgnąć. Jest bardzo dobrze napisana yy, i ta relacja łącząca yy, ojca z córką jest niesamowicie w tej książce zaprezentowana. Przechodząc do Ernaux, Nobel dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, Bliscy to W polskim wydaniu trzy książki, które wyszły po francusku. Dwie z nich są napisane w latach osiemdziesiątych. Ostatnia część została napisana w dwa tysiące dziesiątym roku. W Polsce trzy te opowieści wyszły w jednym tomie. Pierwsza część opisuje życiorys ojca Annie oraz relacje ich ze sobą łączące. Druga część podejmuje temat matki. Trzecia his- historia w tej książce zamieszczona to jest list pisarki do swojej siostry. Siostry, której Annie Ernaux nigdy nie widziała, bo ta zmarła dwa lata przed narodzinami pisarki. W tych trzech opowieściach Annie Ernaux opisuje losy swojej rodziny, to jak na jej ojca wpłynęła pierwsza wojna światowa, jak wpłynęła na losy rodziny druga wojna światowa, co się wtedy działo, jak wyglądał ten czas pomiędzy, jak wyglądało ich życie już po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku, jakie były tego etapy, jak to się zmieniało, jak jej rodzice starali się uwolnić od takiego robotniczego dziedzictwa, co było dla nich najważniejsze, co było ich motywacją, co ich motywowało do tego, żeby starać się polepszyć swoje życie. Trzeci esej o list do swojej zmarłej siostry to jest historia, w której pisarka po pierwsze w ogóle odkrywa losy swojej siostry, bo teoretycznie w wieku dziesięciu lat dowiedziała się, że miała siostrę, która zmarła zanim ona się narodziła, natomiast potem skrzętnie te informacje o niej ukrywano, albo inaczej nie ukrywano, ale nie mówiło się o tym często. Ta historia siostry była tajemnicą dla pisarki. Dopiero po śmierci matki inne kuzynki, ciotki zaczęły jej przekazywać informacje. Natomiast w tej historii opowiadanej przez pisarkę zdajemy sobie sprawę z tego, że Annie Ernaux całe swoje dzieciństwo żyła w cieniu zmarłej siostry, czasami głośno, a czasami nie. Przez jej matkę była porównywana do swojej zmarłej siostry. Polecam Wam obydwie te książki, i Tętniące serce, i Bliskich. Znajdziecie je w naszych bibliotekach. Zapraszam Was do lektury, zapraszam Was po te książki. Ja dziękuję Wam za dzisiaj. Do zobaczenia już niedługo w kolejnym odcinku. Cześć.